Wchodzą na murawę piłkarze Ostródzkiego Sokoła oraz ich rywale Jagiellonia Białystok. Skład Sokoła: w bramce Przemek Makłucha z numerem 3, Dawid Kowalski 22, Kacper Wojciechowski z 20, Grzegorz Naczar z numerem 18, Andrzej Górka z 15, Kuba Sierzputowski z numerem 17, Adrian Korzeniewski z 14, Łukasz Gwiazda z numerem 7, Łukasz Kuśnierz 23 to Krystian Kubicki i z 8 Kamil Smyk. Zanim rozpoczniemy dzisiejsze spotkanie, będziemy mieli małą uroczystość. Zapraszam do siebie prezesa Ostródzkiego Sokoła, pana Jurka Sarneckiego, razem z prezentami. Mocno zespołowi Ostródzkiego Sokoła. Zapraszamy. Kapitanowie, czyli Dawid Kowalski oraz Adam Radecki, wręczyli nagrody wspólnie z prezesem Krystian Rudnicki. Wielkie brawa!
Ej, no.
No niestety trzeźwy wchodzi na boisko.
To nie A-klasa. Oj, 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 oj.
Wchodzi.
Ładnie.
Budynku klubowego odbędzie się pomeczowa konferencja prasowa. Drodzy Państwo, gola zdobył Łukasz Gwiazda. Teraz krzyczymy najpierw jego nazwisko. Łukasz Gwiazda dał Sokołowi 3 punkty i tę bramkę strzelił Łukasz! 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 Kto wygrał mecz? Kto? Kto? Sokół, Sokół, Sokół!
Łukasz Gwiazda, bohater dzisiejszego spotkania. Łukasz, idąc w 95. minucie pod pole karne, wierzyłeś, że wpadnie?
Na pewno jakoś wierzyłem. Całe 90 minut walczyliśmy jako cały zespół. Można powiedzieć, że to nie jest przypadek, czy nie ciężko trenujemy. Dobra rzutka od Michała Jankowskiego. Grzesiu na czas. Gdzieś tam wygrał pojedynek główkowy, spadł mi pod nogi, strzeliłem bramkę.
Spotkanie o 6 punktów, więc na pewno morale w drużynie wzrośnie po tym meczu.
Tak, na pewno. Atmosfera bardzo dobra w szatni jest i na pewno będzie jeszcze lepsza.
Gramy trzeci mecz rzędu na 0 z tyłu. Jesteś jednym tutaj z twórców defensywy. Jak oceniasz postawę bloku defensywnego w dzisiejszym spotkaniu?
Na pewno bardzo dobrze, były jakieś błędy, też mieliśmy trochę szczęścia, ale szczęście przypisuję lepszym i tyle.
To co, do Grajewa po 3 punkty.
Oczywiście.